Moja nagroda! I ten czek.
Żaden czek.
Jesteś pewien? Bo zdawało mi się, że ktoś o nim wspominał.
Mówiłem, nie ma czeku. Już nadszedł czas, byśmy wymienili nasze prezenty. Jak zwykle zaczynamy od mistrza. Od tej chwili już się nie będzie zacinał.
Wpadł pod kosiarkę!
Stare czasy, stare i dobre. Oj, dobre. Tak. A teraz mam mały drobiazg dla mojej ukochanej. Marto May, przyjmij ten skromny pierścionek i zostań moją żoną.
Auguście.
Jeżeli zgodzisz się za mnie wyjść, to oprócz szczęścia na całe życie zyskasz coś jeszcze. Zyskasz nowe auto, które zawdzięczamy hojności naszych podatników. I co ty na to, Marto? Masz 20 sekund na zastanowienie.
Wiesz, ja... Cudowne jest to auto.
Cudowne, a jakże! Tylko o to w tym chodzi, no nie? W końcu zawsze właśnie na tym polegały święta. Prezenty. Prezenty. Tak, prezenty, prezenty, prezenty! Wiecie, co się z nimi dzieje po świętach? Cóż, trafiają do mnie, lecz już jako śmieci. Słyszycie, co mówię? Ale już jako śmieci! Na wyrzuconych krawatach już mogłem powiesić się z 1500 razy, aż tyle ich tam! I ta chciwość. Wasza chciwość nie ma końca! Ja chcę czapkę, ja brylanty, ja kucyka, żeby raz się przejechać, następnie się znudzić i sprzedać konika na klej! Ktoś, ja nie chcę was martwić, ale ten cały gwiazdkowy rwetes jest głupi, głupi, głupi! Jest jednak taka tycia, tycia tradycja gwiazdkowa, która, jak sądzę, ma znaczenie.
Mówię o jemiole. Więc możecie mnie teraz pocałować tutaj!